Jestem wdzięczna za każdą lekcję, którą przyniosło mi życie. Uwalniam się od wszelkich trudnych emocji. Pozwalam im odejść w pokoju. Każde doświadczenie uczyniło mnie silniejszą i mądrzejszą. Przebaczam tym, którzy mnie skrzywdzili i pozwalam im odejść z mojego serca. Czuję spokój i wdzięczność w każdej komórce mojego ciała. Każdy trudny moment prowadzi mnie ku wewnętrznemu wzrostowi. Wybieram pokój zamiast urazy. Z miłością otwieram swoje serce. Czuję wdzięczność za każdą osobę, która była częścią mojej podróży. Akceptuję siebie takim, jakim jestem, w pełni i bezwarunkowo. Uwalniam potrzebę trzymania się bólu z przeszłości. Jestem wolna. Czuję wdzięczność za każdy dzień pełen lekcji i inspiracji. Każda chwila przynosi mi ukojenie i wewnętrzny spokój. Pozwalam sobie na spokój i ciszę wewnętrzną. Otwieram swoje serce na wybaczenie i miłość. Czuję wdzięczność za każdą chwilę, która ukształtowała moją duszę.
Oddycham spokojnie. Z każdym oddechem wypełnia mnie spokój. Jestem wolna od urazy i gniewu. Wybieram miłość. Wszystko, co mnie spotyka, jest częścią mojego wzrostu i mądrości. Akceptuję przeszłość i pozwalam jej odejść z miłością. Wybieram wewnętrzną harmonię, wdzięczność i spokój. Jestem wdzięczna za swoje życie, pełne głębokich lekcji. Każdy, kto pojawił się w moim życiu, przyniósł mi coś wartościowego. Dziękuję za wszystkie chwile radości i smutku, które mnie ukształtowały. Uwalniam się od ciężaru emocji. Czuję lekkość i spokój. Czuję głęboki spokój w sercu. Jestem gotowa na sen pełen ukojenia. Dziękuję za każdą lekcję życia, która prowadzi mnie do pełni. Wybaczam sobie wszystkie błędy i przyjmuję spokój. Moje serce jest pełne miłości i akceptacji dla siebie i innych. Pozwalam sobie na odpoczynek. Jestem bezpieczna. Każdy oddech przynosi mi spokój, wdzięczność i ukojenie. Otwieram się na nowe możliwości, pełne światła i harmonii.
Kładę się spać z poczuciem wdzięczności i spokoju. Czuję się wolna od przeszłości. Jestem gotowa na nowy, lepszy dzień. Zasługuję na spokój, miłość i wybaczenie. Każdy sen przynosi mi uzdrowienie, regenerację i spokój. Jestem wdzięczna za to, kim jestem i dokąd zmierzam. Czuję wdzięczność za każdą lekcję, która pomogła mi wzrosnąć. Uwalniam wszelkie negatywne emocje. Czuję spokój i akceptację. Dziękuję za dzisiejszy dzień i wszystkie jego lekcje. Wybieram szczęście, spokój i harmonię w każdej chwili mojego życia. Każdy trudny moment prowadzi mnie do wewnętrznej siły. Zamykam dzień z wdzięcznością i miłością w sercu. Moje ciało i umysł odpoczywają. Jestem bezpieczna i spokojna. Dziękuję za każdą osobę, która pojawiła się w moim życiu jako nauczyciel. Moje serce jest wypełnione wdzięcznością i spokojem. Oddycham spokojnie. Jestem wolna od przeszłości. Kładę się spać w zgodzie z sobą i światem. Czuję wdzięczność za każdą chwilę pełną spokoju. Każdy dzień przynosi mi nowe możliwości wzrostu i wdzięczności.
Pozwalam, aby miłość i spokój wypełniły moje serce. Z wdzięcznością przyjmuję wszystko, co spotkało mnie dziś. Kładę się spać, czując wdzięczność za wszystko, czym obdarzyło mnie życie. Każdy oddech przynosi mi głębokie ukojenie i spokój.